Dzisiaj, kamperowcy, nocujemy w Szczecinie, w porcie jachtowym, na dużym parkingu. Zaraz wam pokażę ten parking. Na razie tu jest cicho, spokojnie. Jeżdżą samochody z turystami, miejscowi, ale nic się nie dzieje. Tutaj jest pełno jachtów. Właśnie mysza godo, że są pierdy śmierdy. Tak wygląda marina w Szczecinie. To jest stary port, odnowiony. Macie tutaj dostęp do wody, tylko trzeba sobie zejść na pomosty tutaj, gdzie stoją łodzie, są węże, wystarczy sobie wąż rozciągnąć, dołączyć swój do kampera i macie wodę. Mamy widok tutaj na Stare Miasto. Jutro zobaczymy, co to za zabytki. Dzisiaj już nam się nie chce. Tutaj stoi nasz Herman. Kamper myszowóz, czy jak tam zwoł, tak zwoł. W myszowozie pierdy śmierdy, jak to mysza nazywała, i chujki mójki. No, to, także to było żartobliwie, a teraz na poważnie to jest cały ten parking. Tu jest koło młyńskie. Jak ktoś ma ochotę, to może sobie wleźć i pojeździć. Tak wygląda wieczorem nasze miejsce noclegowe w Szczecinie. Tu jest nasz Herman kamper. Jest cicho, fajnie.
Teraz idziemy do Zamku Książąt Pomorskich. Zobaczymy ceny biletów. Jak będą powyżej dwa pięćdziesiąt, to nie idziemy. A jak będą poniżej dwa pięćdziesiąt, to wchodzimy obejrzeć, ponieważ my są bardzo oszczędnymi ludźmi. I co ty powiesz na to, mysz?
Ja myślę, że jednak pójdziemy, jak będzie powyżej dwóch pięćdziesiąt.
A nie lepiej te pieniądze wydać na ciuchy za dwa pięćdziesiąt?
A nie, bo jest zimno i tak chodzę w jednym tym samym.
Aha, no to dobra. Dobra, tu jest wejście główne do zamku. My teraz pójdziemy tam zobaczyć ceny biletów. I tak jak my mówili, poniżej dwa pięćdziesiąt nie wchodzimy, bo mysza to przeznaczy na ciuchy. Oczywiście to były żarty. Zamek mieści się na ulicy Kuśnierskiej i Grodzkiej. To jest takie skrzyżowanie ulic. Zamek jest odrestaurowany, jest bardzo duży i myślę, że tutaj warto będzie pieniądze wydać, aby zobaczyć, co tam mamy w środku.
Panoplie. Rzeźbione dekoracje barokowej bramy zamkowej. Panoplie.
To co, wchodzimy?
Pruskie, pruskie panoplie. Panoplie. Chyba tylko tyle im się ostało, tak?
No albo to otynkowali.
A czemu tego nie tynkowali?
Może im kasy zabrakło, albo chcieli zostawić coś tak w stanie takim, w jakim było. Tu jest plan zamku.
Na poziom zero musimy iść wejściem B. Wejściem B.
No jest zamek naprawdę, naprawdę duży. O właśnie. Urząd Stanu Cywilnego się tu mieści, scena. Czyli zamek już nie ma <clears throat> takiego przeznaczenia typowo muzealnego, tylko mieszczą się tu urzędy, ale jest naprawdę duży. I pewnie dlatego został wyremontowany. No i tak, kupiliśmy sobie bilety w cenie sześć złotych normalny i bilet ulgowy trzy złote dla Agnieszki, cztery, przepraszam, cztery złote dla Agnieszki, bo jest nauczycielką i ma zniżkę. I z tego się cieszy. Niestety większość zamku jest w remoncie, ale my pójdziemy do podziemi zamku i do dwóch wejść z galeriami i wystawami, które są dostępne, oraz zwiedzimy dziedziniec. Także takie są ceny na zamku w Szczecinie.
Wnętrz urządzonego, te galerie, nie?
No tam mi w informacji powiedzieli, że galerie są, ale jest wszystko w remoncie.
Aha.
Trzy skrzydła są remontowane niestety.
Aha.
Dobra, weszliśmy do galerii. I tu jest wystawa zatytułowana Biegnący z wilkami.
Tak? To jest ta biegnąc wilkami?
Nie, to jeszcze chyba nie jest ta. Na, po drugiej stronie tam jest chyba. Albo i nie.
Ostateczną wersję zabawy ukończono w połowie tysiąc sześćset osiemdziesiątego roku, wkrótce po śmierci fundatora księcia Filipa drugiego. Do dziś na świecie zachowało się około pięćdziesięciu egzemplarzy z pierwszego i drugiego tomu.
Już jesteśmy teraz na tej wystawie w podziemiach zamku.
Masz tu wilki. Proszę, wilki.
I jeszcze, jeszcze raz to jest wystawa zatytułowana Biegnąc z wilkami, wystawa bałtyckich ilustracji do podań i legend o wilkołakach. Ale miła obsługa, wszystko nam wytłumaczyli.
Zegar jest oryginalny. Mam czytać, tak?
Który?
No ten tutaj.
Aha, na wieży.
Na wieży, skrzydła południowego zamku. W czasach panowania szwedzkiego w Szczecinie. Także Szwedzi zrobili. I co, teraz, teraz jest do dzisiaj czynny. A, nowy zegar zastąpił starszy mechanizm z szesnastego wieku z czasów książęcych. Okazała tarcza zdobiona maszkaronem, herbowymi gryfami pomorskimi i lwami szwedzkimi ma ponad siedem metrów wysokości. Kolejne konserwacje tysiąc siedemset trzydzieści sześć do tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery.
A tutaj widzimy budynek ujeżdżalni książęcej, siedziba Instytutu Germanistyki w obecnych czasach. Gmach Muzeum Narodowego. Teraz jesteśmy na Wałach Jagiellońskich.
Chrobrego.
Chrobrego, przepraszam. <laughs> Wały Chrobrego. Jagiellońskie są w Warszawie. Taki jest widok. My stoimy po drugiej stronie, koło tego młyna olbrzymiego. Później będziemy zwiedzać Starówkę. Teatr Współczesny się tu też mieści. Pójdziemy też pod pomnik Chrobrego. A to mysza co to jest?
No i to myśmy zastanawiali, co to jest.
No właśnie, my patrzyli z drugiej strony i na pewno to nie jest kościół, ale pierun wie, co to było.
Bo to na pewno nie był kościół.
Trzeba iść poczytać.
Bo ma jakiegoś chłopka, co trzyma y,
Trzeba iść przeczytać.
orła. Flagę orła.
O, to może był też jakiś pałac. Czy czort wie, wchodzą tam ludzie i wychodzą, więc trzeba iść sprawdzić. Dobra, jesteśmy w Muzeum Narodowym. Ceny biletów ulgowy sześć złotych, dwanaście złotych bilet normalny. I będziemy tutaj zwiedzać wystawy. Też wszystkiego nie pokażemy. Tak, żeby was zachęcić do tego, żeby też tu przyjechać, zobaczyć. Na pewno są tutaj, jest dużo archeologii. Są tutaj eksponaty związane z rybołówstwem, z żeglugą morską. Jest tego tutaj naprawdę dużo, z historią Szczecina i nie tylko. Także to tylko fragment.
To jest kolejna murzyńska chata. Niestety nie mogę używać światła tutaj w muzeum. To są chaty ludów Somba. I ciekawe, można zobaczyć rzeźby z Afryki, ludowe stroje Afrykańczyków, stroje do różnych obrzędów religijnych, gromadzone rzeźby, także jest co pooglądać.
Co robisz? Silny mocno. Nawet jutro krokodyla na To wszystko oryginał?
Oryginały. Oryginalna łódź. Musieli to przywieźć. No, to teraz idziemy na wały jakie Chrobrego.
Tak, dobrze. To za ten ogień.
Mysza już zgłodniała.
Ale króliczek mi bardzo dobrze waży.
O to musisz powiedzieć, bo mi nie uwierzą w to.
Tak, bardzo dobrze waży, bardzo smacznie. Dzisiaj będzie smaczny gotowy kotlet z Biedronki. <laughs>
No wiesz co?
I smaczny chleb gliniasty z Biedronki.
No, to już przesadziła teraz.
I sałata smaczna z Biedronki.
Z czosnkiem i solą.
No.
To jest rzeka Odra.
Ciekawe, ile kosztuje to młyńskie koło, nie?
No, to teraz idziemy na wały jakie Chrobrego.
Tak, Chrobrego. Pogadać o obiedzie. <laughs>
Mysza już zgłodniała.
Ale króliczek mi bardzo dobrze waży.
O to musisz powiedzieć, bo mi nie uwierzą w to.
Tak, bardzo dobrze waży, bardzo smacznie. Dzisiaj będzie smaczny gotowy kotlet z Biedronki. <laughs>
No wiesz co?
I smaczny chleb gliniasty z Biedronki.
No, to już przesadziła teraz.
I sałata smaczna z Biedronki.
Z czosnkiem i solą.
Z czosnkiem. No.
A to jest rzeka Odra.
Ciekawe, ile kosztuje to młyńskie koło, nie?
Także my polecamy spacer po wałach Chrobrego w Szczecinie. Fajne widoki na Odrę, port.
Jest tu taki deptak zrobiony, są kawiarnie.
Dwie rotundy.
Dwie rotundy są, tak. Rotunda pierwsza, rotunda druga. Wszystko znajduje się pod Muzeum Narodowym, w którym żeśmy byli przed chwilą. Naprzeciwko Akademii Morskiej w Szczecinie i Urzędu Marszałkowskiego. Teraz będziemy se schodzili w dół.
Na Starówkę?
No, idziemy w dół wałów jak Chrobrego i idziemy na Starówka. A później mysza chce mieć obiad. I wymyśliła kotlet z Biedronki od wczoraj. I wymyśliła sałata z czosnkiem. I do tego wino. I zaś będziemy pić. I tak przepijemy cały urlop. No nie, to są żarty oczywiście. Ale mysza jest fajna baba, z nim się fajnie chodzi, dobry towarzysz podróży, nie marudzi, nie mierzłuje.
Nie. Mówię, kiedy jestem głodna. Nie ukrywam tego.
Tak. Nie ukrywasz tego. Patrz, coś to szwankuje, bo teraz idziemy w kierunku Starego Miasta, na rynek, zobaczyć rynek szczeciński. A później po zwiedzaniu do kampera i w stronę Zielonej Góry.